W sobotę dziewiętnastego marca w Centrum Kulturalno-Artystycznym w Kozienicach odbyło się uroczyste rozstrzygnięcie Regionalnego Konkursu Poetyckiego połączonego z promocją publikacji Ars Scribendi. Wszystko to w związku z obchodzonym dwudziestego pierwszego marca Światowym Dniem Poezji, którego celem jest promocja czytania, pisania, publikowania i nauczania poezji na całym świecie. Laureatów konkursu obejmującego swoim zasięgiem powiat kozienicki i radomski powitali Halina Koryńska, pracownik Kozienickiego Domu Kultury, i Adrian Szary, opiekun grupy poetyckiej Erato działającej przy K D K. W konkursie uczestniczyli dorośli powyżej osiemnastego roku życia. Jego celem było między innymi propagowanie twórczości poetyckiej, pogłębianie i zdobywanie wiedzy na drodze poszukiwań oraz wiary we własne siły i umiejętności. Kategorią konkursową był wiersz o dowolnej tematyce. Pracę dwunastu uczestników oceniali Michał Kasprzak i Krzysztof Kaim. Pierwszych miejsc w konkursie nie przyznano. Drugim ex aequo uhonorowano Bogdana Mazura z Kozienic i Ewelinę Duchnik z Janiszewa. Trzecie miejsce przyznano Dariuszowi Wróblowi z Radomia. Były też wyróżnienia. Otrzymali je Halina Markowska-Budniak i Agnieszka Cichoń z Kozienic oraz Amelia Pudzianowska reprezentująca Radom.
Ja jako opiekun obu grup, bo mam przyjemność opiekować się obiema tymi grupami, jestem bardzo dumny z, z uczestników i poetów tych grup, z moich warsztatowiczów, bo rzeczywiście wśród wyróżnionych i nagrodzonych osób i nasi poeci z Kozienic, prawda, i poeci radomscy, także to pokazuje, że rzeczywiście obie grupy się rozwijają, pracują nad tym warsztatem.
Po uroczystym wręczeniu nagród i wyróżnień był czas na prezentację nagrodzonych wierszy oraz tych zamieszczonych w antologii Ars Scribendi, będącej pokłosiem warsztatów literackich prowadzonych przez Adriana Szarego.
To pierwsza duża promocja tej antologii Ars Scribendi, czyli sztuka pisania, wydanej przez Stowarzyszenie Centrum Młodzieży Arka w Radomiu. Znalazła się tutaj twórczość nie tylko radomskich autorów, ale myślę, co cieszy, również kozienickich poetów i poetek grupy poetyckiej Erato działającej przy Kozienickim Domu Kultury imienia Bogusława Klimczuka.
To między innymi utwory Marii Komsty, Haliny Markowskiej-Budniak, Agnieszki Cichoń, Jeleny Jasek, Iwony Bittner, Zbigniewa Szumierza, Andrzeja Opiłowskiego i Teresy Kurzepy oraz członków grupy literackiej Tygiel z Radomia. Spotkanie zakończono koncertem poezji śpiewanej zatytułowanym Balladowo i romantycznie w wykonaniu Kuby Michalskiego.
Ja troszeczkę nawiążę do tematu tegorocznego Narodowego Czytania, mianowicie do ballad i romansów Adama Mickiewicza. No, mamy dwusetną rocznicę wydania tego Tomiku, który zapoczątkował właściwie polski romantyzm, więc będzie trochę wierszy właśnie Mickiewicza, bądź z tego tomiku, bądź trochę innych jego ballad też, które napisał później, ale nie mniej pięknych. I to, no to jak gdyby taki szkielet tego mojego występu. Natomiast dołożę tam troszeczkę i Asnyka z moją muzyką, i na pewno się pojawi coś z Leonarda Cohena, bo to no jak ja śpiewam, to jakoś tak się już utarło, że, że, że ten Cohen też musi być.
Artysta przyznał, że poezja śpiewana jest tym nurtem, w którym czuje się najlepiej. Od lat zresztą komponuje muzykę do własnych tekstów i wierszy znanych poetów.
Zawsze dosyć, dosyć łatwo przychodziło komponowanie, układanie melodii. Natomiast dużo ciężej jest właśnie z tekstami. Ja czasem piszę teksty, ale to niestety jest takie, bym powiedział, dosyć dalekie od poezji. Wobec tego pomyślałem, że no cóż, jest tyle fantastycznych tekściarzy przecież, prawda? Mamy Mickiewicza, Słowackiego, Norwida, Staffa, Leśmiana, Asnyka, no mnóstwo, mnóstwo jest wierszy i raczej od już no dłuższego czasu głównie zajmuję się pisaniem muzyki do wierszy tych no, wielkich polskich poetów. Pójdźcie, o dziadki, pójdźcie wszystkie razem za miasto pod słup na wzgórek. Tam przed cudownym klęknijcie obrazem, pobożnie zmówcie paciurek. Tato nie wraca, ranki i wieczory, we łzach go czekam i trwodze. Rozlały rzeki, pełne zwierza bory i pełno zbójców na drodze.
Występ nagrodzono gromkimi brawami. Był też czas na pamiątkową fotografię. Kozienicki Dom Kultury, włączając się w obchody, już po raz szósty był organizatorem regionalnego konkursu poetyckiego, a także partnerem w publikacji Ars Scribendi.